Czy można wyobrazić sobie coś nowego w przygotowaniu czegoś tak prostego jak jajecznica? Można i będzie to najlepsza jajecznica, jaką do tej pory jedliście. A przed Wami wszystkie potrzebne składniki, nie ma tego za dużo. Pięć jajek, które wcześniej sparzyłem wrzątkiem, a to dlatego, że będziemy w tym przepisie używać surowego żółtka. Tutaj mam niecałe pół filiżanki mleka, duża łyżka masła, sól oraz pieprz. Cały sekret tkwi w metodzie przygotowywania tej jajecznicy, nie w samych składnikach. Za chwilę pokażę Wam, o co tutaj dokładnie chodzi. A zaczynam od wbicia wszystkich jajek do miseczki. Wbiłem tutaj całe cztery jajka, a z tym ostatnim zrobimy coś innego. Rozbijam skorupkę i zamiast wbić je w całości, oddzielę białko od żółtka, czyli białko ląduje w misce, a żółtko tą metodą będę starał się oddzielić od białka. No i to właściwie już się udało. Tutaj oczywiście może pozostać troszkę białka, to w niczym nie będzie przeszkadzać. Natomiast to jedno zachowane żółtko odkładam sobie na później. Do jajek dodaję mleko, sól, no i czarny pieprz. A teraz mieszam to wszystko trzepaczką, aż powstanie jednolita masa jajeczna. A więc jak na razie nie ma w tym wszystkim jakiejś większej filozofii. Zaczynam od rozgrzania na patelni masła. Uważajcie, to jest taki moment, w którym łatwo po prostu zepsuć sobie całą robotę, ponieważ jeżeli rozgrzejecie swoją patelnię zbyt mocno, no to masło potrafi się momentalnie zacząć palić, wtedy robi się brązowe, nie nadaje się do przygotowania jajecznicy, także patelnia rozgrzana niezbyt mocno, rozpuszczam tutaj łyżkę masła. Teraz na patelnię wlewam całą masę jajeczną. Zwiększę nieco ogień. No i zaczynam to wszystko powolutku mieszać. Jak widać, jajecznica zaczęła się już ścinać. Według mnie nie ma nic gorszego niż przeciągnięta jajecznica, dlatego nie odchodzę od mojej patelni. Będę kontrolował przez cały czas, co się tutaj dzieje, aby wyłączyć ogień w odpowiednim momencie, aby po prostu ta jajecznica nie zrobiła się nam tutaj koszmarnie sztywna. Pamiętajcie, że tam cały czas w gotowości zostało to jedno surowe żółtko. Jajecznicę praktycznie cały czas mieszam. To trwa jakieś trzy minuty do momentu, gdy ona osiągnie odpowiednią konsystencję.
No więc spójrzcie tylko na to, jajka w całości się ścięły, ale nadal pozostają takie właśnie luźne i sprężyste. To jest moment, w którym ja wyłączam pod moją patelnią ogień. Dno patelni cały czas jest gorące, także to ciepło będzie przenikać nadal do jajek. Ale właśnie w tym momencie wpuszczam tutaj jeszcze to jedno zachowane na koniec żółtko. I od razu mieszam. Już zaznaczam przy wyłączonym ogniu. I teraz właśnie dzieje się tutaj cała ta magia, czyli jajecznica łączy się z surowym żółtkiem, które jednak pod wpływem temperatury samej jajecznicy, jak i właśnie tego, że patelnia wciąż jest gorąca, ono tutaj się zetnie, ale nie całkowicie. Ono się zetnie jakby do konsystencji kremu. To jest ten sam motyw, który znacie na przykład z włoskiej carbonary. No i już, tutaj nie będziemy robić nic więcej. Jajecznica jest gotowa. To żółtko pięknie połączyło się ze ściętymi jajkami. Tak to wygląda. Ona jest sprężysta, jędrna, taka właśnie, jak najbardziej lubię. No ale też dodanie tutaj surowego żółtka doskonale wpływa na smak. Jajecznicę przełożę na talerz. Jedna słuszna porcja w sam raz dla mnie. Przyda się tutaj odrobina świeżo posiekanego szczypiorku, no i jeszcze odrobinka świeżo zmielonego pieprzu. Tak przygotowana jajecznica naprawdę jest wyjątkowo smaczna. Bardzo mocno czuć tutaj aromat tego świeżego żółtka. Ona pozostaje mięciutka, wręcz puszysta i bardzo jędrna. Coś wspaniałego. Zdecydowanie mój ulubiony sposób na przygotowanie tego prostego dania.